A więc jestem. Natalia, 34 lata, siedzę w moim mieszkaniu, które kupiłam 3 lata temu na kredyt hipoteczny i wpatruję się w tego e-maila z działu kadr mojej firmy. Chcą, żebym pojechała do pracy w naszym europejskim oddziale na całe 2 lata. 2 lata. To kupa czasu z dala od domu. Pracuję dla dużej firmy technologicznej i szczerze mówiąc, mam tam całkiem dobrą pozycję. Pieniądze też są przyzwoite, dzięki czemu udało mi się kupić to miejsce. Nie jest to nic luksusowego, ale jest moje, wiecie. No dobrze, na razie moje i banku. Zostało mi jeszcze sporo rat kredytu do spłacenia. Ale jest pewna sprawa. Nie mogę tak po prostu zostawić tego mieszkania pustego na 2 lata. To byłoby głupie. Musiałabym nadal płacić kredyt, będąc za granicą, a to po prostu wyrzucanie pieniędzy w błoto. Zaczęłam więc myśleć, dlaczego by go nie wynająć. Użyć pieniędzy z wynajmu na pokrycie rat kredytu. Zadzwoniłam do prawnika, którego znam, Michała. Pomógł mi z kilkoma sprawami, kiedy kupowałam to mieszkanie. Michał, muszę cię o coś podpytać, powiedziałam, kiedy odebrał. Wyjeżdżam do pracy za granicę na 2 lata. Chcę wynająć mieszkanie. Jak to zrobić dobrze, żeby skarbówka mnie potem nie dojechała? Roześmiał się. Mądre myślenie. Tak, będziesz potrzebować porządnej umowy najmu. Mogę ci taką przygotować, a dochód z wynajmu będziesz musiała zgłosić w zeznaniu podatkowym, ale to dość proste. Po prostu trzymaj wszystkie rachunki. To skłoniło mnie do myślenia o stanie mojego mieszkania. Nie jest źle, ale przydałoby się trochę pracy. Postanowiłam więc zatrudnić ekipę remontową, żeby wszystko odświeżyć. Znalazłam ich z polecenia znajomej. W następny poniedziałek pojawiło się 3 facetów. Co tu mamy do zrobienia? Zapytał szef ekipy Tomek. Kuchnia wymaga nowego malowania. W łazience przydałyby się nowe kafelki, a ściany w salonie mają trochę zadrapań. Nic wielkiego, ale chcę, żeby wyglądało świeżo. 2 tygodnie, góra, powiedział Tomek. Ale nie możesz tu zostać, kiedy będziemy pracować. Za dużo kurzu i hałasu. Wtedy zadzwoniłam do mojej przyjaciółki, Zuzanny. Ma duży dom na drugim końcu miasta i wiedziałam, że ma wolny pokój. Zuza, mogę się u ciebie na parę tygodni zatrzymać? Robię mały remont w mieszkaniu. Oczywiście. Wiesz, że zawsze jesteś tu mile widziana. Spakowałam więc trochę ubrań i przeniosłam się do pokoju gościnnego Zuzy. Ekipa zaczęła pracę następnego dnia i rany cieszyłam się, że mnie tam nie ma. Hałas był niesamowity, nawet z domu Zuzy, kiedy przejeżdżałam obok, żeby sprawdzić, jak im idzie.
Ale jest jeszcze jedna rzecz. Nie powiedziałam jeszcze rodzicom, a to mi ciążyło. Moi rodzice są, cóż, są specyficzni. Lubią angażować się we wszystko, co robię. Dawać rady, o które nie prosiłam. Sugerować rzeczy, które tak naprawdę nie są sugestiami, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Moja siostra Lidia jest ode mnie o 8 lat młodsza, więc ma 26 lat. Nadal mieszka z rodzicami, co szczerze mówiąc wcale mnie nie dziwi. Zawsze trzymali ją pod kloszem. Od około 6 miesięcy spotyka się z niejakim Kubą. Wydaje się w porządku, chyba, ale nie za bardzo garnie się do pracy. Lidia zresztą też nie. Poszła na studia, ale to ja zapłaciłam za większość z nich, bo rodzice powiedzieli, że ich na to nie stać. W każdym razie wiedziałam, że w końcu muszę im powiedzieć o tej Europie. Po prostu ciągle to odkładałam, bo wiedziałam, że będą mieli swoje zdanie. Zawsze mają. 2 tygodnie przed planowanym wyjazdem w końcu zebrałam się na odwagę. Zadzwoniłam do mamy. Cześć, mamo. Mogę wpaść dziś na obiad? Mam pewne wieści. Oczywiście zrobię twoje ulubione danie. Lidia i Kuba też będą. Pojawiłam się o 6:00 z butelką wina. Moi rodzice mieszkają w ładnym domu, który kupili, kiedy byłam w liceum. Jest na pewno większy niż moje mieszkanie. Usiedliśmy do obiadu. Mama zrobiła rosół i schabowe, które były całkiem dobre. Lidia była z Kubą i przez cały obiad wpatrywała się w telefon. Typowe. A więc, powiedziała mama, co to za wieści, którymi chciałaś się podzielić? Wzięłam głęboki oddech. Firma zaoferowała mi stanowisko w Europie. Wyjeżdżam na 2 lata. Będę pracować w naszym tamtejszym oddziale. Moi rodzice spojrzeli na siebie, a potem z powrotem na mnie. Opowiedz nam więcej, powiedziała mama, pochylając się do przodu. Wyjaśniłam więc szczegóły stanowiska, obowiązki, harmonogram. Kątem oka widziałam, jak Lidia przewraca oczami. Zawsze tak robiła, kiedy mówiłam o pracy, jakby to było nudne czy coś. To brzmi wspaniale, kochanie, powiedział tata. Jesteśmy z ciebie dumni. Dzięki, ale jest jeszcze jedna rzecz. Planuję wynająć mieszkanie na czas mojej nieobecności. No wiecie, nie mogę pozwolić, żeby stało puste przez 2 lata. Nadal mam do spłacania kredyt. Nastrój w pokoju natychmiast się zmienił. Mama i tata znowu spojrzeli na siebie i znałam to spojrzenie. Prowadzili jedną z tych cichych rozmów, jakie mają małżeństwa. Właściwie, powiedziała mama powoli, nie musisz wynajmować go obcym. Lidia i Kuba mogliby tam zamieszkać. W ten sposób wiesz, że jest w dobrych rękach i nie musisz się martwić, że najemcy zdemolują ci mieszkanie. Zamrugałam. Słucham? Twoja siostra potrzebuje własnej przestrzeni, powiedziała mama. I Kuba też. Planują wkrótce się pobrać. Spojrzałam na Lidię, która nagle bardzo zainteresowała się rozmową. Kuba uśmiechał się, jakby ktoś właśnie powiedział mu, że wygrał na loterii. Okej, powiedziałam ostrożnie. Jeśli chcą je ode mnie wynająć, jestem na to otwarta.
Dałabym wam nawet 20% zniżki od ceny, którą planowałam ustalić. Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Twarz mamy najpierw zbladła, a potem poczerwieniała. Mówisz poważnie? Chcesz brać pieniądze od własnej siostry? Wpatrywałam się w nią. Mamo, mam do spłacenia kredyt hipoteczny. Cały sens wynajmowania tego miejsca polega na pokryciu tych opłat, kiedy mnie nie będzie. Ale to rodzina, powiedziała mama. Jej głos stawał się coraz głośniejszy. Lidia w końcu się odezwała. Boże, Natalia, jaka ty jesteś chciwa. Nie mogę uwierzyć, że po prostu nie pozwolisz mi tam mieszkać. Pomagam rodzinie, odparowałam. Kto zapłacił za studia Lidii, kiedy mówiliście, że was nie stać? Kto pożycza wam pieniądze, kiedykolwiek o to poprosicie? Tata odchrząknął. To co innego, kochanie. W czym to jest inne? Lidia pochyliła się do przodu. Bo zarabiasz o wiele więcej pieniędzy niż my. Stać cię na to, żeby pozwolić mi tam mieszkać za darmo. Poczułam, jak rośnie mi ciśnienie. Lidio, zarabiam więcej, bo ciężko pracuję i nadal mam rachunki do zapłacenia. Potrzebujemy tego dochodu, powiedział tata. Oszczędzamy na ślub Lidii. Spojrzałam na niego. A ja potrzebuję dochodu, żeby spłacać kredyt. Czym moja sytuacja różni się od waszej? Lidia uderzyła dłonią w stół. Bo jesteśmy twoją rodziną. A poza tym nie chcę mieszkać w mieszkaniu rodziców na wynajem. Jest w okropnej okolicy. Twoje jest w centrum miasta, blisko wszystkiego. Czyli chcesz lepsze mieszkanie, ale nie chcesz za nie płacić? Boże, jaka z ciebie suka, powiedziała Lidia. Kuba w końcu się odezwał. Daj spokój, Natalia. Nie zniszczylibyśmy mieszkania ani nic. Dbalibyśmy o nie. Jestem pewna, żebyście dbali, ale nie prowadzę tu organizacji charytatywnej. W pokoju zapanowała całkowita cisza. Można by usłyszeć spadającą szpilkę. Głos mamy był lodowato zimny, kiedy w końcu się odezwała. Myślę, że powinnaś już iść. Nie ma sprawy. Złapałam torebkę i ruszyłam do drzwi. Nikt się nie pożegnał. Nikt mnie nie odprowadził. Po prostu wyszłam. Droga powrotna do domu Zuzy była jak we mgle. Trzęsłam się. Byłam taka wściekła. Jak śmieli zachowywać się, jakbym była im coś winna, jakbym była nierozsądna, chcąc otrzymać zapłatę za korzystanie z mojego mieszkania. Zuza była w kuchni, kiedy weszłam. Hej, jak poszedł obiad? Zapytała, a potem spojrzała na moją twarz. O, co się stało? Opowiedziałam jej wszystko, każde słowo rozmowy. Zuza potrząsnęła głową. Natalia, kochanie, przykro mi to mówić, ale oni zawsze faworyzowali Lidię. Nawet kiedy byłyśmy w liceum, to było oczywiste. Lidii wszystko uchodzi na sucho, a od ciebie oczekuje się, że będziesz tą odpowiedzialną, która pomaga.
Usiadłam przy jej kuchennym stole i schowałam głowę w dłoniach. Masz rację, wiem, że masz rację, ale to i tak boli. Zuza zrobiła nam obu herbatę i siedziałyśmy tak, rozmawiając prawie do północy. Przypomniała mi wszystkie te sytuacje na przestrzeni lat, kiedy rodzice prosili mnie o pieniądze, oczekiwali, że pomogę w wydatkach Lidii, albo po prostu traktowali mnie jak rodzinny bankomat. Dobrze robisz, powiedziała. Nie pozwól, żeby wmówili ci poczucie winy i zmienili twoją decyzję. Nie pozwolę, ale Boże, jakie to jest do bani. Następne 3 dni były ciche. Żadnych telefonów od rodziców, żadnych SMS-ów od Lidii, nic. Część mnie czuła ulgę, ale część była też zraniona. Jakby nawet nie mogli spróbować zrozumieć mojego stanowiska. Czwartego dnia pojechałam do mojego mieszkania, żeby sprawdzić postępy remontu. Ekipa skończyła i miejsce wyglądało niesamowicie. Świeża farba wszędzie, nowa armatura w łazience, nawet nowe uchwyty w szafkach kuchennych. Tomek i jego ekipa wykonali świetną robotę. Kiedy wyszli, usiadłam w moim pustym mieszkaniu i przejrzałam wnioski o wynajem, które otrzymałam online. Było ich całkiem sporo, ale jedna para szczególnie się wyróżniała. Marek i Joanna Kowalscy. Oboje mieli dobrą pracę, doskonałą zdolność kredytową i świetne referencje od poprzednich wynajmujących. Wydawali się idealni. Zadzwoniłam do nich tego samego popołudnia. Dzień dobry, czy rozmawiam z panią Joanną? Tu Natalia, w sprawie wynajmu mieszkania. Chcieliby państwo obejrzeć lokal? Moglibyśmy się spotkać pojutrze około 14:00. To byłoby idealnie. Jesteśmy bardzo zainteresowani. Wspaniale. Wyślę pani adres MMS. 2 dni później pojechałam się z nimi spotkać. Przyjechałam kilka minut wcześniej i czekałam przed budynkiem. Pojawili się punktualnie. Miło wyglądająca para po trzydziestce, oboje ubrani profesjonalnie. Weszliśmy do budynku i pojechaliśmy windą na trzecie piętro. Rozmawiałam z nimi o okolicy, opowiadałam o sklepie spożywczym za rogiem i dobrej restauracji dwie przecznice dalej. Brzmi jak świetna okolica, powiedział Marek. Naprawdę jest. Uwielbiałam tu mieszkać. Dotarliśmy do moich drzwi i wyjęłam klucz. Dobrze, jesteśmy na miejscu, powiedziałam, otwierając zamek. Otworzyłam drzwi i weszłam do środka, a Marek i Joanna tuż za mną. I wtedy ich zobaczyłam. Lidia siedziała na mojej kanapie w dresach i t-shircie. Kuba robił sobie kanapkę w kuchni. W rogu przy oknie stały walizki, a ubrania Lidii wisiały na fotelu. Poczułam się, jakby ktoś uderzył mnie w brzuch. Co jest do cholery? Powiedziałam. Joanna i Marek stali za mną w progu, wyraźnie zdezorientowani. Lidia podniosła wzrok z kanapy, jakby nic się nie stało. O, cześć Natalia, powinnaś była zapukać. Zapukać. To jest moje mieszkanie. Kuba odwrócił się od blatu kuchennego, wciąż trzymając kanapkę.
Cześć, powiedział do Marka i Joanny, jakby to było całkowicie normalne. Marek i Joanna spojrzeli na siebie, a potem na mnie. Powiedziała cicho Joanna. Czy to zły moment? Nie, to nie jest zły moment, powiedziałam. Mój głos stawał się coraz głośniejszy. Tych ludzi nie powinno tu być. Lidia wstała. Właściwie to powinniśmy. Mama dała nam wczoraj klucz. Będziemy tu mieszkać, kiedy ciebie nie będzie. Wpatrywałam się w nią. Co ona zrobiła? Zapasowy klucz, który jej dałaś, kiedy kupiłaś to mieszkanie? Dała nam go wczoraj. Wprowadziliśmy się zeszłej nocy. Ręce mi się trzęsły. Joanna dotknęła mojego ramienia. Może wrócimy innym razem, powiedziała cicho. Nie, proszę poczekać, powiedziałam. Ale widziałam po ich minach, że już podjęli decyzję. To było zbyt dziwne, zbyt niekomfortowe. Zadzwonimy, powiedział Marek. Ale wiedziałam, że nie zadzwonią. Wyszli, a ja usłyszałam, jak ich kroki znikają na korytarzu. Odwróciłam się do Lidii i Kuby, którzy oboje patrzyli na mnie, jakbym to ja była nierozsądna. Wynoście się, powiedziałam. Nigdzie się nie ruszamy, powiedziała Lidia. Mama powiedziała, że możemy tu zostać. Kuba kiwnął głową. Tak, i nie martw się o rachunki ani nic. Pomyśleliśmy, że możesz je dalej płacić sama. Wyjęłam telefon i wybrałam numer mojej matki. Ręce wciąż trzęsły mi się z gniewu i czułam, jak Lidia i Kuba obserwują mnie z drugiego końca pokoju. Mama odebrała po trzecim dzwonku. Naprawdę dałaś Lidii klucz do mojego mieszkania? Zapytałam bez powitania. Głos mamy przybrał ten obronny ton, którego zawsze używała, gdy wiedziała, że nie ma racji, ale nie chciała się do tego przyznać. Lidia potrzebuje miejsca do życia, a ty jesteś samolubna w tej całej sprawie. Pomyślałam, że jeśli po prostu się wprowadzą, zobaczysz, jaka jesteś niemądra. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Mamo, to jest włamanie. Oni nie mają pozwolenia, żeby tu być. Nie dramatyzuj. To rodzina. Nie obchodzi mnie, czy to sam papież. To jest moje mieszkanie i nie powiedziałam, że mogą tu mieszkać. Opowiedziałam jej o Marku i Joannie, o tym, jak wyszli z powodu tego bałaganu, jak bardzo było to żenujące. Mama wciąż powtarzała, że przesadzam i jestem chciwa. Rozłączyłam się. Za moimi plecami Lidia się śmiała. Powinnaś była widzieć swoją minę, kiedy tu weszłaś, powiedziała do Kuby. To było bezcenne. To było to. Wyszłam z mieszkania, nie mówiąc do żadnego z nich ani słowa więcej. Usiadłam w samochodzie na parkingu i zadzwoniłam pod 112. Chciałabym zgłosić włamanie, powiedziałam dyspozytorowi. W moim mieszkaniu są ludzie, którzy nie mają pozwolenia, żeby tam być. Dyspozytor poprosił o mój adres i powiedział, że wyślą patrol. Powiedziałam, że spotkam się z nimi w holu.
20 minut później pojawiło się dwoje policjantów. Funkcjonariusz Nowak i funkcjonariuszka Wiśniewska. Wyjaśniłam całą sytuację, gdy jechaliśmy windą na górę. Jak wyjeżdżam do Europy, jak moja rodzina chciała, żebym pozwoliła siostrze mieszkać tam za darmo, jak moja matka dała im mój zapasowy klucz bez mojego pozwolenia. Dotarliśmy do moich drzwi, a ja otworzyłam je swoim kluczem. Lidia i Kuba wciąż tam byli, ale teraz wyglądali na zdenerwowanych, gdy zobaczyli policję. Co się dzieje? Zapytała Lidia, ale jej głos nie był już tak pewny siebie jak wcześniej. Funkcjonariusz Nowak podszedł bliżej. Poprosimy o dowody tożsamości od państwa. Podali swoje dowody, a funkcjonariusz Nowak je przejrzał. Proszę pani, powiedział do mnie, czy może pani potwierdzić, że nie udzieliła pani tym osobom pozwolenia na przebywanie w tym mieszkaniu? Zgadza się. Nie udzieliłam im pozwolenia. Funkcjonariuszka Wiśniewska zwróciła się do Lidii i Kuby. Czy mają państwo jakieś dokumenty potwierdzające prawo do przebywania tutaj? Umowę najmu? Cokolwiek w tym rodzaju? Lidia wyglądała na spanikowaną. Nasza mama dała nam klucz. Ma zapasowy. Właścicielka mieszkania stoi właśnie tutaj, powiedział funkcjonariusz Nowak. I mówi nam, że nie mają państwo pozwolenia, żeby tu być. Musicie zebrać swoje rzeczy i opuścić lokal w ciągu najbliższej godziny. Wtedy Lidia kompletnie straciła panowanie nad sobą. Zaczęła na mnie krzyczeć, wyzywając mnie od najgorszych. Mówiła, że niszczę jej życie, że jestem okropną siostrą, że zawsze byłam o nią zazdrosna. Potem próbowała na mnie rzucić. Funkcjonariuszka Wiśniewska złapała ją za ramię, zanim zdążyła mnie dosięgnąć. Ale Kuba pogorszył sprawę. Kiedy zobaczył, że policjantka trzyma Lidię za ramię, popchnął ją. Zabieraj od niej łapy. To był błąd. Oboje funkcjonariusze natychmiast ruszyli, by obezwładnić Kubę. W ciągu kilku sekund leżał na podłodze w kajdankach. Lidia krzyczała teraz jeszcze głośniej. A kiedy próbowała kopnąć funkcjonariusza Nowaka, sama również skończyła w kajdankach. Jesteście oboje aresztowani, powiedział funkcjonariusz Nowak, za naruszenie miru domowego i napaść na funkcjonariusza policji. Odczytali im ich prawa, a ja stałam i patrzyłam. Moja siostra i jej chłopak aresztowani w moim mieszkaniu. Policjanci wyprowadzili ich w kajdankach. Lidia wciąż krzyczała, gdy prowadzili ją korytarzem, ale teraz już też płakała. Kiedy wyszli, usiadłam na kanapie i przez chwilę po prostu oddychałam. Mieszkanie było ciche, ale wszędzie wciąż były ślady ich krótkiej okupacji. Ich ubrania, walizki, trochę jedzenia w kuchni. Następne 2 godziny spędziłam na pakowaniu wszystkich ich rzeczy z powrotem do walizek.
Nie byłam przy tym delikatna. Po prostu wepchnęłam wszystko do środka i zasunęłam torby. Potem zadzwoniłam po firmę kurierską i zleciłam im odebranie walizek i dostarczenie ich do domu moich rodziców. Nie chciałam się tym sama zajmować. Czekając na kuriera, zadzwoniłam do znajomego ślusarza. Polecił mi go dozorca, kiedy się wprowadziłam. Cześć, tu Natalia z mieszkania 3B. Muszę wymienić zamki. Dzisiaj, najlepiej od zaraz. Powiedział, że może być za godzinę. Zgodnie z obietnicą pojawił się ze swoimi narzędziami i w ciągu 30 minut zamontował nowe zamki. Miałam teraz zupełnie nowe klucze, a zapasowy klucz moich rodziców był bezużyteczny. Przez cały czas, gdy pracował, mój telefon nie przestawał dzwonić. Moi rodzice dzwonili bez przerwy. Nie odbierałam. Potem zaczęły się MS-y. Moja matka wysyłała mi wiadomość za wiadomością. Byłam okropną córką. Byłam samolubna. Niszczyłam rodzinę. Byłam potworem, bo doprowadziłam do aresztowania własnej siostry. Nie odpowiedziałam na żadną z nich. Następnego ranka zadzwonił do mnie funkcjonariusz Nowak. Chcieliśmy panią poinformować, że pani siostra i jej chłopak spędzili noc w areszcie. Pytają, czy chce pani wnieść oskarżenie. Zastanawiałam się przez chwilę. Część mnie chciała, ale wciąż byli rodziną. Nawet jeśli zachowywali się jak idioci. Nie, nie chcę wnosić oskarżenia o naruszenie miru domowego. Ale to, co Kuba zrobił pańskiej koleżance, to już wasza sprawa. Prawdopodobnie dostanie grzywnę i prace społeczne. Może jakieś zajęcia z panowaniem nad gniewem. To nie mój problem, powiedziałam. I naprawdę tak myślałam. Zdałam sobie sprawę, że kończy mi się czas na samodzielne znalezienie najemców. Został mi tylko około tydzień przed wyjazdem do Europy, a już straciłam Marka i Joannę przez ten cały bałagan. Zadzwoniłam do mojego przyjaciela Daniela, który jest agentem nieruchomości. Daniel, potrzebuję pomocy. Za tydzień wyjeżdżam do Europy i muszę szybko wynająć mieszkanie. Możesz mi pomóc? Oczywiście, wyślij mi zdjęcia mieszkania, a ja je odpowiednio wystawię. Zajmę się prezentacjami i wszystkim. Ty skup się na przygotowaniach do wyjazdu. To było dokładnie to, co chciałam usłyszeć. Resztę dnia spędziłam na robieniu zdjęć mieszkania i wysyłaniu ich Danielowi wraz ze wszystkimi szczegółami dotyczącymi czynszu i warunków najmu. 3 dni później wyleciałam do Europy. 2 tygodnie później Daniel zadzwonił, żeby mi powiedzieć, że znalazł idealnych najemców i umowa została podpisana. Życie w Europie okazało się niesamowite. Praca była wyzwaniem, miasto piękne, a ja zarabiałam dobre pieniądze. A co najlepsze, co miesiąc otrzymywałam wpłaty za wynajem mieszkania, co idealnie pokrywało mój kredyt.
Daniel znalazł świetną parę. Oboje lekarze, którzy doskonale dbali o mieszkanie. Przez pierwszy miesiąc po moim wyjeździe mój telefon był błogo cichy. Żadnych telefonów od rodziców, żadnych wściekłych SMS-ów od Lidii. To było tak, jakby po prostu mnie skreślili. I szczerze mówiąc, pasowało mi to. Ten spokój był niesamowity. Potem zadzwoniła moja ciocia Karolina. Jest siostrą mojego taty i zawsze była najbardziej rozsądną osobą w naszej rodzinie. Natalio, kochanie, jak się tam urządzasz? Słuchaj, chciałam ci opowiedzieć o sytuacji ze ślubem Lidii. Karolina powiedziała mi, że rodzice Kuby dowiedzieli się o tym, co stało się w moim mieszkaniu. Najwyraźniej musieli wpłacić za niego kaucję po aresztowaniu. A kiedy zapytali go, co się stało, opowiedział im całą historię. Byli przerażeni, powiedziała Karolina. Absolutnie przerażeni. Zadzwonili do twoich rodziców i powiedzieli im, że są zniesmaczeni całą tą sytuacją. Powiedzieli też, że uważają Lidię za rozpuszczoną i roszczeniową. Karolina wyjaśniła, że rodzice Kuby planowali zapłacić za dużą część wesela. Wpłacili już zaliczki na salę i catering, ale po incydencie w mieszkaniu wycofali całe wsparcie finansowe. Powiedzieli Kubie i Lidii, że jeśli chcą się pobrać, będą musieli sami za to zapłacić. Powiedzieli, że nie zamierzają nagradzać takiego zachowania. Wow! A to nie wszystko. Lidia poszła do twojej matki i błagała ją, żeby pozwoliła im zamieszkać w tym mieszkaniu na wynajem, które posiadają twoi rodzice. Twoja matka odmówiła. Nie mogłam się powstrzymać od śmiechu. Czyli mama nagle rozumie koncepcję dochodu z najmu. Dokładnie. Lidia zrobiła o to ogromną awanturę. Zaczęła krzyczeć, że to niesprawiedliwe, że twoi rodzice są tak samo chciwi jak ty. Powiedziała, że ona i twoja matka nie polubiły się za to ani trochę. Miały potężną kłótnię i Lidia wyszła, trzaskając drzwiami. Ona i Kuba mieszkają teraz w jakiejś małej kawalerce i ledwo rozmawiają z twoimi rodzicami. Karolina powiedziała mi, że cała rodzina jest w zasadzie w stanie wojny. Lidia obwiniała mnie o zrujnowanie jej planów ślubnych. Moi rodzice obwiniali mnie o wywołanie całej tej dramy. I wszyscy byli wściekli na wszystkich. Twoja matka ciągle powtarza, że to wszystko twoja wina. Karolina powiedziała. Powiedziała mi w zeszłym tygodniu, że gdybyś była lepszą siostrą, nic z tego by się nie wydarzyło. Lepszą siostrą? Żartujesz sobie? Powiedziałam jej, że jest śmieszna. Byłaś więcej niż hojna dla tej rodziny przez lata. Sposób, w jaki cię potraktowali, był haniebny. Dobrze było usłyszeć, że ktoś w mojej rodzinie to przyznaje. Karolina zawsze była głosem rozsądku.
Jak radzą sobie finansowo Kuba i Lidia? Zapytałam. Nie najlepiej. Kuba łapie dorywcze pracę tu i tam, ale nic stałego. Lidia dostała pracę na pół etatu w sklepie, ale jej nienawidzi. Ciągle narzeka, jakie to niesprawiedliwe, że musi pracować, kiedy powinna planować swój ślub. Próbowała znaleźć prawdziwą pracę na cały etat? Wiesz, jaka jest Lidia, nigdy nie była specjalnie zmotywowana w tej kwestii. 3 miesiące później Karolina zadzwoniła z kolejnymi wiadomościami. Rodzice Kuby najwyraźniej próbowali się z nim pogodzić, ale tylko pod warunkiem, że przeprosi mnie i naprawi sytuację. Kuba odmówił. Karolina powiedziała, że stwierdził, że nie zrobił nic złego, a ty przesadziłaś, dzwoniąc na policję. Niewiarygodne. Jego rodzice powiedzieli mu, że dopóki nie weźmie odpowiedzialności za swoje czyny, nie chcą mieć z nim nic wspólnego. Więc teraz stracił również wsparcie swojej rodziny. Związek Lidii i Kuby najwyraźniej przechodził kryzys. Stres związany z brakiem pieniędzy, brakiem wsparcia rodziny i brakiem planów ślubnych dawał im się we znaki. Ciągle się kłócili. Lidia zadzwoniła do twojej matki z płaczem w zeszłym tygodniu, powiedziała Karolina, błagając ją, żeby z tobą porozmawiała i przekonała cię, żebyś im jakoś pomogła. Co powiedziała mama? Powiedziała, że nie będzie do ciebie dzwonić, bo dałaś jasno do zrozumienia, że nie zależy ci na rodzinie. Dobrze, bo i tak bym nie odebrała. 6 miesięcy po rozpoczęciu mojego europejskiego kontraktu kwitłam. Moje mieszkanie wciąż generowało stały dochód z wynajmu. Mój kredyt był spłacany na czas, a ja budowałam spore oszczędności dzięki mojej zagranicznej pensji. Praca była interesująca, a ja znalazłam wspaniałych przyjaciół wśród moich międzynarodowych kolegów. Od miesięcy nie słyszałam od rodziców ani Lidii i dokładnie tak chciałam. Karolina wciąż dzwoniła co kilka tygodni, żeby sprawdzić, co u mnie i przekazać mi nowiny, chociaż przestałam o nie prosić. Tak naprawdę nie obchodziło mnie już, co dzieje się z Lidią i Kubą. Dokonali swoich wyborów i teraz ponosili konsekwencje. Wiesz, powiedziała Karolina podczas jednej z naszych rozmów, jestem z ciebie dumna, że postawiłaś na swoim. Twoi rodzice zawsze oczekiwali, że będziesz tą odpowiedzialną, która naprawia problemy wszystkich innych. Nadszedł czas, żeby ktoś powiedział nie. Po prostu zmęczyło mnie bycie wykorzystywaną. I słusznie, ciężko pracowałaś na to, co masz. Nikt nie ma prawa ci tego po prostu zabrać, ani rodzina, ani nikt inny. Teraz, gdy siedzę w moim europejskim mieszkaniu, patrząc na światła miasta, nie czuję absolutnie żadnej winy. Podjęłam właściwą decyzję. Moje mieszkanie jest pod dobrą opieką. Moje rachunki są opłacane, a ja żyję na własnych warunkach. Czasami rodzina to nie więzy krwi. Czasami to ludzie, którzy naprawdę cię szanują i wspierają, a czasami najzdrowszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest odejście od ludzi, którzy widzą w tobie tylko źródło pieniędzy lub przysług. Koniec historii.